Cześć kochani, z tej strony Kamil. Chociaż nie ma mnie tu, musicie mi zaufać, że to są <laughs> moje ręce. Dzisiaj troszkę inaczej niż zwykle. Nie ma mojej gęby na wstępie, jest tylko pudełko. No to z tego względu, że dzisiaj będziemy rozpakowywać paczkę od widzów. Od jednego widza konkretnie, od Arka, któremu serdecznie dziękuję już teraz za to, że tę paczkę mi przysłał. Tutaj są stare części komputerowe, no i chciałem się z Wami podzielić moją reakcją na to, co jest w środku. Ja nie do końca wiem, chociaż Arek przysłał mi zdjęcia takie ogólne, więc wiem mniej więcej, czego mogę się spodziewać, ale nie jestem tak na 100% pewien, co tam dokładnie się znajduje, także będę rozpakowywał to z Wami i dzielił się moją reakcją. Także zaczynamy. Niestety zgubiłem mój ulubiony nóż, ale jakoś sobie poradzimy. Albo nie. Ok. Jedziemy tutaj. Tutaj w ogóle jakieś zabaweczki były. Small dolls. Tutaj jakiś slimer, tu kupa. Ok. <laughs> Mam nadzieję, że w środku nie znajduje się jednak żaden klocek. Za moment się przekonamy. Już jesteśmy coraz bliżej. Konkretnie zapakowane pudełko. Ok. No i zaczynamy. Pierwsze co? Kable. To nic specjalnego, ale to są bardzo przydatne rzeczy. Ja akurat tych komputerów mam starych sporo, czy części do komputerów starych mam sporo, więc coś takiego zawsze się przydaje. Tutaj mamy chłodzenie. W ogóle ktoś położył na nim pastę, zwróćcie uwagę. A zwykle na tych chłodzeniach nie kładło się past. One były takie, no po prostu kładło się na ceramiczny procesor i tyle. No ale tutaj pasta położona, to jest na jakąś 486 na przykład, podejrzewam. Co dalej? RAM.
Nie wiem ile dokładnie. Tutaj to jeszcze sobie sprawdzimy. Czy tutaj mamy 4 MB i cholera wie ile, ale na pewno więcej. Jest RAM. Super. Kolejna rzecz. Podejrzewam kartę dźwiękową. Zaraz zobaczymy. I tak, to jest karta dźwiękowa. Nie wiem jeszcze dokładnie jaka. Jeszcze na nią nie spojrzałem. Wy ją widzicie pierwsi przede mną. Co to jest za karta? Astech. Fajne pokrętło. Szczerze powiedziawszy, nie dokładnie jestem zaznajomiony z kartami Astech. Tutaj widzę, jest jakiś chip Yamahy, także to już jakoś dobrze rokuje. Karta ISA. Zobaczymy, co z tego będzie. Może być ciężko ze sterownikami. Jest GamePort, wejście na mikrofon, line-in, głośniki i pokrętło głośności. Zobaczymy. Ale ciekawa karta, na pewno fajnie coś takiego mieć w kolekcji. Jedziemy dalej. Żeby tak sprzedawcy z Allegro zabezpieczali swój towar. To by było fajnie. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Jakąś kartę graficzną chyba. Tak to wygląda. I mamy kartę graficzną ATI, z tego co widzę. Jeszcze <laughs> nie wiem jaką. Zaraz zobaczę. Uwaga, uwaga. ati mach64. Kurczę, nawet szukałem ostatnio tej karty. Powiem Wam, do takiego builda 486 wypasionego. Mach 64 miało naprawdę fajne możliwości. Nie jest to jakaś super wybitna karta, ale Holender, szukałem takiej i taką akurat dostałem. No to robi się ciekawie. Jedziemy dalej. Co tutaj? Tu jakieś ciekawe rzeczy są. Naprawdę ciekawe. Zawsze mnie to zastanawiało na procesorach, że tutaj naklejki się znajdowały, nie? Że kurczę, one się nie spalą, nie? Może trzeba by je usunąć, no ale procesory 486 wydzielały tyle ciepła, że naprawdę nie trzeba było się tym przejmować. I jest to 486, ja jeszcze nie widzę, pokazuję Wam do obiektywu. Zobaczmy, co to jest. 486 dx-400, czyli 100 MHz procesor, 100 SV8B. Kurczę, nie jestem w tej chwili na 100% pewien, ale wydaje mi się, że ta wersja 108 SV 8 100 SV8B. To jest ta taka jedna z bardziej pożądanych DX4 100 z cache'em write back, czyli no nie będę się teraz zagłębiał. W każdym razie tu jest ten taki no, szybszy cache. Na standardowych DX4 był cache write through, tu jest write back. Wydaje mi się przynajmniej, że to jest ta wersja. Nie jestem pewien, ale no, napiszę gdzieś tutaj, jeżeli faktycznie to jest to, no to naprawdę fajny procesor. Zobaczcie tutaj w ogóle ten <laughs> piękny kawałek tekstu. A to jest w ogóle już dla Windowsa 95, czyli Windows 95 może śmigać na procesorze 486. Te 486 w ogóle, DX4, jeszcze z cache'em write through, w ogóle one potrafiły zawstydzić pierwsze Pentiumy, także to są naprawdę konkretne procesory i na pewno postawię na nim jakiś system. Co tutaj jest? Kawałek kartonu, nieważne. Wow. Sorry za dźwięki. Zasilacz. Ok, zasilacz marki No Name, ale stawiam, że działa. No nie wiem, może go wyczyszczę i spróbuję odpalić na nim jakiś system. Pomyślimy. Pomyślimy. No ale zawsze fajnie coś takiego mieć. Nawet jako artefakt. Ja to powtarzam już nie pierwszy raz. Stare zasilacze, tutaj jest coś ciężkiego, podejrzewam, że dyski. Stare zasilacze naprawdę były dużo bardziej wytrzymałe. Mimo że nie miały jakichś tam nie wiadomo jakichś certyfikatów, to do tej pory mam kilka starych komputerów z zasilaczami, które bez problemu działają. Dobra, odpakowujemy to. Tak jest, tak jak podejrzewałem, są tutaj dyski. Starocie, Seagate i Seagate, dwa Seagate'y. Dwa Seagate'y. O jakiej pojemności? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, nie widzę tutaj dokładnie. Ten w mojej prawej 261 MB <laughs> chyba, czyli naprawdę konkretny staroć. Ciekawe, czy będzie działał jeszcze, on jest już konkretnie styrany. Podejrzewam, że tutaj może być ciężko, chociaż płytka drukowana zachowała się w dosyć dobrym stanie. Może akurat. A ten tutaj 1275 megabajtów. Wow, grubo, no grubo. Zobaczymy. W każdym razie dwa takie dyski są w zestawie. Zobaczymy, czy uda się je odratować. Tutaj mamy jakiś napęd chyba. Tu stacja dyskietek. Zgadza się. Stacja dysków 3,5 cala. Nie widać jakiej firmy. Co to jest? Epson.
O, zawsze fajnie coś takiego mieć. Mam tych <laughs> stacji dysków już tyle, że nawet nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, jaka to jest liczba, ale zawsze fajnie, że znajduje się kolejna, bo często jest problem z funkcjonowaniem tego sprzętu. No i co? Tutaj jakiś napęd DVD. No nie, DVD to nie, pewnie nie. Tak patrząc po wieku tego sprzętu, który tutaj się znajduje w pudełku, jest jakiś CD-ROM. O, jaki piękny <laughs> żółkły CD-ROM, 12. Idealny będzie ten CD-ROM do jakiegoś retrobuilda. Fajnie by było w sumie to odrzucić, że się tak wyrażę. No ale zobaczymy jeszcze, co z tym zrobimy. Zobaczymy, czy w ogóle działa. Jaka to jest firma? Lite-On. Ok, z Lite-Onem ostatnio miałem przejścia w komputerze Voodoo, także zobaczymy. I na zakończenie chyba, bo dochodzimy już do samego dna pudełka. Tutaj jest jakaś płyta główna, coś mi się wydaje. Odłóżmy to pudło i zobaczmy, co to za skarb. Stary, naprawdę postarałeś się z zabezpieczeniem tego sprzętu. <laughs> Już pomijając kwestię tego, że w ogóle mi to wysłałeś, to naprawdę doceniam to, jak zadbałeś o to, żeby to w bezpieczny sposób do mnie dotarło. Dzięki. Ok. No jest. Płyta główna. Płyta główna, socket 3. To przykurzona mocno, ale myślę, że nie przeszkadza to w żaden sposób. Mamy tutaj złącza ISA, mamy wypełniony cache, mamy również baterię pastylkową, także jest to dobry symptom, nic się na niej nie wylało. Ok, tutaj porty <laughs> komunikacyjne bardzo ubogie, no jak to na tych płytach w tamtym czasie. No i wydaje mi się, że może to być konkretny skarb. Nie wiem dokładnie, jaki jest producent, zaraz zerknę. Nie widzę w tej chwili, ale jestem już zmęczony. Tutaj jest taka nazwa kodowa msi.
4144, wersja 2.1. Wydaje mi się, że naprawdę można z tej płyty coś fajnego zrobić, jeżeli oczywiście działa. Zobaczymy, bo jest mocno styrana. Ja ją sobie zanurzę w alkoholu izopropylowym, wyczyszczę ją dokładnie, no i zobaczymy, co z tego będzie. W ogóle tutaj taka ciekawostka, na odwrocie jest naklejka z gwarancją. Tę płytę kupił ktoś w 96 roku, w styczniu. Widzicie? <laughs> Haha, fajna rzecz, naprawdę. W 96 roku były już na pewno mocniejsze sprzęty, no ale no tutaj jest fajna opcja, ponieważ możemy posadzić procesor PC, przepraszam, możemy posadzić procesor 486 na przykład, taki właśnie jak przyszedł do mnie w tej paczce. Posadzić jakąś kartę graficzną na złączu PCI, jakąś bardzo imponującą oldschoolową, na przykład kartę dźwiękową na złączu ISA. No taka fajna, ciekawa kombinacja płyty pod procesory 486, gdzie mamy również poza złączami ISA złącza PCI. Są raczej rzadkie, także no ciekawe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jeszcze na koniec ujęcie wszystkich części, które przyszły w paczce od Arka. Wielkie dzięki dla Ciebie za to, że te podzespoły mi podesłałeś. Postaram się coś z nimi zrobić na pewno. Mam kilka pustych obudów, które idealnie by były wypełnione przez właśnie tego typu podzespoły. Także jeżeli to w ogóle działa, to na pewno coś z tym zrobię i dam Wam znać o tym na kanale. No a teraz już dziękuję za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego. Cześć, hej.